9 wrzesień 2016 roku, ostatni dzień pierwszej dekady września. Na rynkach finansowych sporo się ciekawych rzeczy w ostatnim wydarzyło. Mianowicie w bezpiecznej przystani kontrakty na obligacje 30-latki zeszły pod ostatnie zeszłotygodniowe minima. Próba cofnięcia się do strefy konsolidacji okazała się nieudana, czyli to zejście poniżej tego typu wsparcie okazuje się wiarygodne. Jeżeli jest to wiarygodne zejście, no to należałoby oczekiwać kontynuacji spadków i szukania kolejnego poziomu do obrony przez te instrumenty finansowe. Jeżeli z bezpiecznej przystani odpływa kapitał, jest to dobry prognostyk dla rynków akcyjnych. Patrząc na S&P w ostatnim czasie niewiele się wydarzyło, jeśli chodzi o ten benchmark. Tutaj trwa konsolidacja trójkątna. Jak na razie kluczowych wybić w jedną, drugą stronę nie było. Od południa jak na razie obowiązuje tutaj ruch wzrostowy, czyli lokalne podwójne dynko, wyprowadzenie wzrostowej kontry, przełamanie szczególnie widocznych oporów na wykresie intra. Jak na razie jest tutaj układ obowiązujący. Na tygodniach nic ciekawego nie widać, jednakże jak się spojrzy na benchmark Russell, a dokładnie na kontrakty na ten indeks, można zauważyć, iż w ostatnim czasie trwa kontynuacja wzrostów. Tutaj obowiązującą formacją jest formacja flagi z zasięgiem sięgającym w okolice historycznych szczytów. Jak się spojrzy, historyczne szczyty były w okolicy 1292 na wykresie tygodniowym. Widać, iż miejsce do wzrostów jest. Zeszłotygodniowa biała świeca ze swym minimum 1226 stanowi jak na razie kluczowe wsparcie na ten tydzień. Do dzisiaj jest to wsparcie ważne, nie jest naruszone. Obowiązują sygnały kupna według eksponencjalnych, według świeczek. Dlatego też tutaj, jeśli chodzi o połączenie bezpiecznej przystani z rynkiem akcyjnym w Stanach, konkluzja nadal jest na rzecz akcyjnych byków, na rzecz kontynuacji hossy na jankeskim parkiecie. Patrząc na niemiecki rynek kapitałowy, należałoby zwrócić uwagę na dwa aspekty. Pierwszym, najważniejszym jest to, iż obowiązują średnioterminowe sygnały kupna, wyjście górą powyżej spadkową linię tej konsolidacji, czy też trójki A, B, C. W tym momencie nieistotne jest nazewnictwo, liczy się to, iż doszło do wybicia linii spadkowej trendu, jest sygnał utrzymany kupna według tygodniowych eksponencjalnych, tygodniowe białe świece jak na razie stanowią kluczowe wsparcia dla lokalnych korekt. Tutaj można doszukać się tego typu układu 5, 4 świeczek sygnalizujących wygraną popytu i kontynuację wzrostów. Problem pojawiłby się, jeżeli dzisiaj na zamknięcie piątkowej sesji na Deutsche Börse Xetra niemiecka ląduje poniżej 10 441. Do tej wysokości jak na razie w cenach close tutaj obowiązuje układ wzrostowy, ale lokalnie oczywiście trzeba zwrócić uwagę na na możliwość utworzenia podwójnego szczytu. Tego typu formacja zablokowałaby dalszą aprecjację i zmusiłaby do szukania miejsca dla byków w okolicy 10 440 punktów. Dlatego też tutaj lokalnie pojawia się problem, jeśli chodzi o kontynuację wzrostów, ale sygnałów sprzedaży nie ma. Jeżeli wrzuci się do tego dwusetkę, widać, iż przebywa ona poniżej wykresu i tutaj sygnały są jak na razie pozytywne. W przypadku SDAX-a tutaj widać ewidentne wyhamowanie w tej strefie oporowej. Ta strefa już daje o sobie znać od jakiegoś czasu i wczorajsze mocniejsze zejście na południe może przyczynić się do powstania, tak jak tutaj widać, podwójnego szczytu. Niemniej jednak sygnałów sprzedaży, jeśli chodzi o SDAX, nie ma. W przypadku benchmarku średnich spółek sytuacja jest podobna. Wyhamowanie w okolicy poprzedniego ekstremum, możliwość zbudowania podwójnego szczytu, ryzyko jest, ale sygnałów sprzedaży nie ma. Tutaj jak na razie obowiązuje układ hossy. Patrząc jeszcze na CAC 40, ten benchmark w ostatnim czasie wyszedł górą powyżej lokalne, jak i średnioterminowe poziomy. Cały czas ma problem z pokonaniem pułapu marcowego znajdującego się na wysokości 4580 punktów. Niemniej jednak sygnałów sprzedaży nie ma. Średnie dwusetka nakazuje zachowanie optymizmu. No i kluczowy poziom na ten tydzień, wynikający z denka okazałej białej świeczki, ją widać tutaj doskonale. Problem pojawiłby się wtedy, kiedy dzisiaj close wypada poniżej 4390. Do tej wysokości CAC jest bezpieczne i tutaj jak na razie widać presję na kontynuację wzrostu. Wiele ciekawego wydarzyło się na rynku towarowo-surowcowym, mianowicie kontrakty na ropę BRENT w ostatnich dniach mocno zdrożały i doszło do wybicia lokalnego oporu 49,89. Jest to sufit zeszłotygodniowej czarnej świecy, zamknięcie tym samym lokalnej korekty i jest to otwarta droga do zaatakowania górnego ograniczenia tej konsolidacji, która przybrała postać odwróconej główki z ramionami. W tym momencie obowiązują sygnały lokalne kupna. Należałoby spodziewać się zaatakowania pułapu 54-55 dolarów i wyłamanie tego poziomu tak naprawdę otworzyłoby tutaj miejsce dla nowych średnioterminowych projekcji, chyba że będzie fake. O tym, czy będzie fake, będziemy rozmawiać za tydzień. Jak na razie lokalnie tutaj kontrakty na ropę wskazują na kontynuację wzrostów. Problem jest, jeśli chodzi o ocenę rynku miedzi. Tutaj na wykresie dziennym widać konsolidację, no takie na siłę wyjście górą z tego układu z racji tego, że z południa jest linia trendu wzrostowego, ale tak naprawdę to, co robi miedź tutaj jak na razie nie napawa optymizmem. Lepiej byłoby, gdyby doszło do cofnięcia poniżej linii, przełamanie wsparć, fake i wyjście z tego górą. To byłoby takie klasyczne, piękne zagranie dające pretekst do zagrania 10% wyżej. Jak na razie konkluzja na rynek miedzi jest neutralny. Patrząc jednak na spółki surowcowe, na ETF-y Copper Miners, można zauważyć, iż w ostatnim czasie doszło do korekty, 4 tygodnie korekcyjne, cofnięcie się z północy klasyczne, testujące wybicie linii trendu spadkowego. Pojawił się sygnał kupna według tygodniowych eksponencjalnych, na tygodniach świeca z długim cieniem, na dniach białe świeczki, no i odbicie od dolnego ograniczenia. Tutaj ETF-y na Copper Miners pokazują buy, dlatego też z rynku surowcowego napływają pozytywne sygnały także dla rodzimego naszego rynku, gdzie jest notowany KGHM w średnim terminie. Jeśli chodzi o emerging markets, w ostatnich dniach widać pozytywne sygnały. ETF-y wyszły na nowe roczne maksima. Od 2 dni widać zatrzymanie. Jak na razie zatrzymanie to nie zagraża big picture, który tutaj jest na korzyść byków. Predykcja liczona według tej struktury wskazuje na zaatakowanie poziomów ostatni raz widzianych w okresie 2011-2014, czyli tutaj miejsce do wzrostów jest, wykupienia nie ma. Jak na razie outlook na emerging markets, na ten sektor rynków finansowych pozostaje optymistyczny. Wiele ciekawego wydarzyło się na rynku walutowym. Euro PLN ma za sobą bardzo fajny swing, mianowicie po dotarciu euro PLN do strefy oporowej znajdującej się w okolicy 4,36-4,37, jest to strefa oporowa, nie jest to poziom. Rynek finansowy, szczególnie walutowy, nie jest to apteka, gdzie wszystko musi się dokładnie zgadzać. Poza tym jest to pochodna ekonomii, czyli nauki, która nie jest nauką ścisłą. Nie ma zero-jedynkowego myślenia, nie ma tutaj tez, nie ma hipotez, nie ma twardych argumentów, nie ma także równań, które muszą się sprawdzać. To jest pochodna socjologii, tu są emocje, dlatego też patrząc na wykresy należy z przymrużeniem oka patrzeć na dokładne, idealne poziomy. Chodzi o strefy. Strefy oporowe w tym momencie, strefa oporowa zadziałała idealnie. W zeszłym tygodniu w piątek wyrysowanie świeczki z długim cieniem, wyhamowanie aprecjacji, cofnięcie. Nie doszło do wygenerowania dziennego sygnału kupna według eksponencjalnych, który obowiązuje na przypomnienie od lipca. Należy zauważyć, iż ostatnia przecena, szczególnie wczorajsze zejście, zakończone wprawdzie białym młotkiem, ale osadzonym w korpusie czarnej świecy, neutralizuje w tym momencie układ tutaj popytowy. Jak się spojrzy na wykres tygodniowy, widać, iż wczoraj doszło do wyłamania denka zeszłotygodniowej białej świecy. Ta sekwencja trzech tygodniowych świeczek została zamknięta. Sygnał sell jest wzmocniony. Problem pojawi się, jeżeli dzisiaj euro PLN zamknie się powyżej 4,3705, wówczas jest biała świeca, jest w tym momencie wtórny sygnał kupna i należałoby się martwić odnośnie rynku kapitałowego, a tak to z rynku Z rynku walutowego płyną pozytywne sygnały dla rynku akcyjnego. To, że płyną pozytywne sygnały dla rynku akcyjnego, to nie oznacza, że w krótkim terminie będzie tylko i wyłącznie ruch wertykalny na północ. Wczoraj WIG wyhamował pod zeszłomiesięcznym maksimum. Objęcie bessy na tym poziomie jak na razie ma prawo skutkować lokalną przeceną testu tego układu wzrostowego. Tu jest luka niestety otwarta na WIG-u. Ma ta luka prawo ściągać do siebie rynek, podobnie jak luka, która powstała w środę, ściągnęła w czwartek do siebie rynek. Jeżeli jednak spojrzy się na WIG20, luk takowych nie ma, chociaż właśnie tutaj jest niewielka luka, niecały jeden punkt. Powstaje zatem pytanie, czy luka poniżej jednego tiku, jeśli chodzi o rozważanie tutaj, szczególnie jeśli chodzi o kontrakty, jest istotna z racji tego, że tu był poziom 1769,58, następnie było minimum 72, czyli jest to jednak punktowa luka. Jeżeli jest to punktowa luka, należy się jej obawiać, czyli moja wina, źle przeanalizowany wykres, jest ponadpunktowa luka, dlatego też ten pułap ma prawo ściągać do siebie. No i tutaj powstaje zatem wielki znak zapytania, czy nie jest budowana główka z ramionami, no bo wyhamowanie aprecjacji w ostatnich dniach właśnie na tej wysokości sprawia, że z punktu widzenia akademickiego rośnie tego typu zagrożenie odnośnie zbudowania tej formacji. Będziemy się martwić, jeżeli to denko, czyli 1749 zostanie przełamane. Jak na razie jest to układ tutaj lokalnie przemawiający za średnioterminowymi wzrostami, chyba że te 1749 w cenach close zostanie przełamane przez WIG20, wówczas należałoby się martwić. Patrząc na sWIG 80 czy na mWIG 40, tutaj sygnału sprzedaży nie ma. Jest oczywiście wykupienie, ale patrząc na tygodniowe świece cały czas obowiązuje buy, jeśli chodzi o sWIG, jeśli chodzi o mWIG 40, wyłamanie zeszłorocznych szczytów, najbliższy opór 4100 punktów związany jest z minimum, które miało miejsce w sierpniu 2007 roku. Są to okolice 4100 punktów, jest to 4099 dokładnie, jest to opór, jeśli chodzi o benchmark mWIG. Problem powstanie, jeżeli dzisiejszy close wypadnie poniżej pułapu 3922. Jeżeli coś takiego dzisiaj się zdarzy, wówczas czarna świeca z długim cieniem, sygnał skutkujący wyhamowaniem aprecjacji i zachęcający do spadków. Dlatego też w średnim terminie tutaj jak na razie big picture jest na korzyść byków, euro PLN zachęca do wzrostu na rynkach akcyjnych, ale lokalnie widać wyhamowanie i próba lokalnego zdołowania kursu tutaj, kursu indeksów ma prawo się odbyć.